Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na W12. W związku z tym, że zapycha mi się poczta, nagrywamy znowu lożki, jest ich dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 20, 1, 2, 3. 23 lożki, kolejne 23 lożki i zobaczymy, ile epików. Ten bazyliszek to cienias. Złotko. Blob wulkaniczny. Blob to chyba był mag, o ile pamiętam. Tak. Zobaczcie, co mu się tutaj działo. Oj. To nie tak, że taka easy walka była. Też mnie potraktował krytem. Ale jak na razie żadnego epika. Zgniło zielony gremlin. Co ty, gremlinie, na to, żebym ja cię zatłukł dzisiaj za to, żeś wyszedł na ulicę? Ej, nie rób tylu uników. Tak wiadomo, że zginiesz, ale zobaczcie, to jest chamstwo. Chociaż ja tych bloków też kilka zrobiłem, nie? A podobno mam mniejsze szanse. Teraz przyjął na masło wszystko. I był epik. Bez gema, ale jest epik. Trzeci loch i jest epik. Dobra, to już sobie odznaczymy. Niech już mi tutaj kontry wpadają pomału. No coś się dzieje. Coś się dzieje z tą grą, moi drodzy. Czekajcie. Zrobię wam tak i spróbuję sobie tutaj to zresetować. Nie, no ale wszystko powinno być okej. Wszystko powinno być okej. Jedziemy. Czwarty loch, na razie jeden epik. Jadowity smok. Cóż za pojedynek. Blok za blokiem. Krytykson. O, też? Jesteś taki odważny? Też easy. Czwarty loch, dalej jeden epik. Wściekły niedźwiedź brunatny. Niedźwiedziu, niedźwiedziu, pokaż co masz. Jak to zrymować? Niedźwiedziu, niedźwiedziu, pokaż co masz. Nie wiem, niedźwiedziu mi się kojarzy ze śledziu, ale co ma niedźwiedź ze śledziem? No w sumie niedźwiedzie rybki chyba lubią, z tego co kojarzę. Czy śledzie akurat to nie wiem, ale jakieś rybki wcinają.
Ogień. Krytyka. No. I jeden jeszcze. Sypnij mu tam na twarz krytyksona. Ej. Nerwówka do końca była, ale poszedł krytykson. I dalej, moi drodzy, jeden epick. Odznaczamy locha. O, widzicie? I tu mi się pojawiła nowa ta i ciach od razu skrata. On sobie tam na górę trafi na listę do kontrataku, a my przechodzimy do wulkanicznego olbrzyma. Cześć, olbrzymek. Nie miałeś tu żadnych szans, mój drogi. Żadnych szans. Jest drugi epik. <laughs> Żadnych szans nie miałeś. Ledwo zdychłem. <laughs> Ale jest drugi epik, moi drodzy. I to się liczy, że był drugi epik. Co na to wszystko chciwy gremlin. Jedziesz. No. Chyba będzie musiało trochę bloków wejść teraz. <laughs> Widzisz, oszuście? Ty masz uniki, ja mam bloki. Ej, niepotrzebnie to klikam. Na razie dwa epiki i jest król jaszczur. Ej, jaszczur. Nie za dużo tych krytyków. Jaszczurze. Łykniemy sobie troszeczkę orzeźwiającego napoju z aluminiowej puszki. I ja to wygram? Ciekawe jak. Aha, jeden blok. Drugi blok. Trzeci blok. <laughs> Okej, jest trzeci epik, gówniany, ale jest. <laughs> Trzeci epik. No i kto mówi, że wojownik jest cienki? <laughs> Jedziesz, jedziesz. No dobra. To było easy i nie ma epika. Kurde, klikam na tą pocztę niepotrzebnie. Kolejny loch, smok ciemności. No, tu już nie ma żartów. Chodzą bloki uniki.
I co? Co bloki zrobi, jak to krytyki? Jest, czy już czwarty epik chyba, tak? Całkiem przyzwoicie. Rosiczka bagienna. To jest mak, więc powinniśmy sobie poradzić, szczególnie jak walimy dwa kryty pod rząd, to już musiał być win. Chociaż jak to by był kryt, to by się przegrało. Kolejne buty na szczęście. Jeju, jeju, piąty epik. A tu też blisko. Żywiołak ognia, dużo jeszcze tego? A już niewiele. <laughs> Jeju. To też jest mak. Dostał skryta na dzień dobry popychu. Dobrze. Dobrze. I krytykson. Nie, ale starczyło. I jaka broń piękna. Czy ja z tej broni teraz przypadkiem dalej jeszcze nie korzystam, czy już ją zmieniłem? Zmieniłem. No dobra, zmieniłem tą broń. Ale ona była niezła. Przez jakiś czas z niej korzystałem. Fajna ta muzyczka jest. Jak taka jak z horroru. Jeszcze dźwięki takie są. Jak trafi, takie aaaa. A przy krytyku jest uuu. Bloczek. A! No. Ta broń przyszła następna, ale też z niej nie korzystałem. Jedziemy dalej. Nie ma zręczności, bez wytrzymałości. <laughs> O. Dobra. No zobaczcie, nowe konterki weszły. Bardzo dobrze. A my mamy wulkanicznego olbrzyma. Nie masz szans, chłopie. Nie masz, chłopie, szans. Na razie mamy 5 epików, tak? 23 lochy. Olbrzymi smok. Też nic nie dał. Ledwo, ledwo na styk. Gremlin. Jadowity okrutnie. Nie ma szans. O, i to jest ta broń, którą używam do tej pory. To jest szósty epik z 23 lochów.
O! Znaczy z 23. No na razie z 19, nie? Już teraz można powiedzieć, że z szósty epic z 20 lochów. Znowu siła. Znowu siła. I wy się dziwicie, że tak zwiadowcy zasuwają, jak tu po kolei mają wojowników, których tylko dosłownie na uniki biorą. No ładnie. Uuu, burza piaskowa, to czemu musiało zaboleć? Nie, easy. Easy jest moc. I ostatni loch, który robiłem, to piekielnie obcy, z którym sobie poradziłem. Zobaczmy, czy było dużo farta. Okej. Nie. No proszę, proszę. I podobno wojownik ma słabe bloki, co? <laughs> Ja się musiał zdenerwować pan piekielnie obcy. I piękna tarcza wypadła. Siódmy epik z 23 lochów. To nawet nieźle teraz to wyszło. Całkiem przyzwoicie, na szczęście zwolniłem sobie trochę poczty, więc kontry będą mi mogły powchodzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 lochów gildii mam tutaj nagranych, więc je też kiedyś nagramy i obejrzymy sobie ciurkiem. A za ten odcinek wam bardzo dziękuję, że wam się podobało, to łapki w górę. Ja was zapraszam do kolejnego odcinka. Jeszcze na koniec sobie zrobimy mały ataczek. Angrif przegraliśmy z tym. A jak z tym? Idziem tam. Damage ma duży, ale hapsu ma mało. Uniknie. Dobrze. Dobrze. Pięknie. Ślicznie. Krytyk. Krytyk. Nie unik. Blok. Krytyk. Blok i krytyk. Aj. No i to jest chamstwo. <laughs> I to jest chamstwo, moi drodzy. To jest chamstwo. Kiedy już wasz przeciwnik myśli, że depcze po waszej głowie piętami, to wy mu odbijacie krytykiem i wracacie. Ona coś do klaserka mi dodał i wracacie na top 200. I to jest koniec tego odcinka, moi drodzy. Chyba że mamy tu jakąś kontrę jeszcze do zrobienia, ale chyba nie, nie. Poradzimy sobie zwykłym ataczkiem. Ciekawe, przegraliśmy, ale cóż zrobić. Dzięki wam serdeczne. Trzymajcie się, pozdrówka, hejka i pa pa.